Cześć widzowie, witam was w ósmym odcinku drugiego sezonu z Randonautiki. Zostawcie łapki w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. No to zaczynamy. A więc tak widzowie, już właśnie wyszukałem miejscówkę z Randonautiki i właśnie do niej dotarłem. Ale patrzcie, co tutaj znalazłem. Piwo. Cóż to mógł być? Ja spieprzam stąd. Kurna. Już tu mógł być, szanowni państwo. Uciekam stąd. Boże. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mój kanał na YouTube, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w kolejnym, tym razem już dziewiątym, czyli przedostatnim odcinkiem z Randonautica. Tfu, jeszcze raz, czyli w dziewiątym, czyli przedostatnim odcinku z Randonautiki. Trzymajcie się, tfu, jeszcze raz, trzymajcie się ciepło i pozdrawiam serdecznie. Siema.